Czy wiecie, która z nas panuje nad powietrzem? Kto królową ognia jest? Czy wiecie, której z nas jest posłuszna woda? Kto nad ziemią władzę ma? Która uciekaj, bo nadchodzą nowe czasy. WITCH to my, a w nas potężna jest moc. Ratujemy świat przed złem i nikt nie przeszkodzi nam w tym. Nie przeszkodzi WITCH, WITCH, WITCH. Odmienimy świat, o tak, by już na zawsze bezpieczny był.
WITCH. Czarodziejki. Wyzwanie.
Przydatna rzecz.
Nasze ziarno, kiedy pomyślę, jak nasi ludzie ciężko przy tym pracowali.
Chodź, złapanie tutaj grozi dożywociem w lochach Fobosa.
Mhm. Tylko jeśli masz szczęście.
Łapać ich!
Za Meridian! Uciekaj!
Ale nie ma dokąd.
Masz rację. Wiem, kiedy jest czas na walkę. A kiedy na popcorn?
Co to? Padnij!
Uciekaj!
Dzięki za pomoc przy kiermaszu ciastek.
Będzie super! Musimy tylko upiec 20 placków, 200 babeczek i 400 ciastek.
Po co aż tyle?
Skoro musimy robić je dla szkoły, to możemy zrobić trochę więcej dla rebeliantów. Ja oblizuję łyżkę. No, chyba się nie brzydzicie.
Nie, mamo, dam sobie radę. Dziewczyny będą tu spać, pa! Konferencja rodziców się przedłużyła. Nie wrócą dzisiaj.
Wiecie, co to znaczy?
No pewnie!
Złapaliśmy ich w spichlerzu. Niestety jeden z nich uciekł.
No cóż, zdarza się.
Rób co chcesz, nie boimy się. To zboże należy do ludu.
Księżniczka Elion wysłucha waszych skarg. Zostawiam ich tobie, droga siostro.
To podstęp. Bądźcie czujni.
Coś tutaj nie pasuje. Jesteście zbyt mili jak na złodziei.
Nie jesteśmy nimi.
Przyłapano was na kradzieży. To zboże przechowuje się dla wszystkich. To niesprawiedliwe, żeby mała grupa...
Nie jesteśmy małą grupą. Reprezentujemy wszystkich cierpiących pod tyranią Fobosa.
Tyranią? Mój brat jest dobrym władcą.
Księżniczko, ktoś cię okłamał.
Posłuchaj. Mam tyle pomysłów, jak zmienić Meridian w raj. Moja moc rośnie z każdym dniem. Wkrótce będę mogła skierować wodę na pola i pokazać wam, jak stworzyć elektryczność i żarówki i to wszystko, czego nauczyłam się na ziemi. Razem uczynimy Meridian krajem obfitości.
Byłoby wspaniale, ale Fobos na to nie pozwoli.
Jeśli się nie uda, to nie przez mojego brata Fobosa, tylko przez tak zwane strażniczki. Naopowiadały kłamstwa, które sprawiły wam tyle cierpień.
Tak.
Ta susza to na pewno też ich sprawka. Już widzę Irmę, jak wykorzystuje swoją moc nad wodą, żeby odpędzić chmury. Terani dzięki płomieniom potęguje upał. Cornelia zamienia pola w pył. A Heilin odbiera powietrze, którym oddychamy.
Mamy szczęście, że Fobos cię znalazł, księżniczko.
Pokażę wam, czego się jeszcze nauczyłam. Wyciągnij rękę. Widzę, że chcesz dobrze. Dobra, może podpiszemy traktat pokojowy między buntownikami a zamkiem i zakończymy wreszcie ten absurd. Załatwię to z bratem. Straże! Zabrać ich do spichlerza i dać im tyle, ile uniosą.
Czy wiesz, panie, co właściwie robi twoja siostra?
Uwalnia naszych więźniów i proponuje traktat pokojowy. Jest obrzydliwie uczciwa.
Zgadzasz się na to? Masz to, co chcesz, swoją siostrę. Możesz czerpać z jej mocy. Po co czekać?
Dlatego, że jej moc nie osiągnęła jeszcze szczytu. Po co brać połowę, skoro mogę wziąć całość?
Ale buntownicy...
Wrócą, żeby podpisać traktat. Będzie ich więcej, bo pomyślą, że są bezpieczni. Jednak moja kochana siostrzyczka nie ma pojęcia, co ich czeka.
Po co nam trzech buntowników, skoro można mieć wszystkich?
Dodać 4 szklanki wody.
Żaden problem.
Zmieszać w dużym pojemniku.
Cukier i pszenica to produkty ziemi, więc obejdzie się bez pojemnika.
Zmiksować wszystkie składniki. Piec w 180 stopniach przez 30 minut.
A może minutę w 3000 stopni? Żartuję.
O! Spodziewasz się kogoś?
Nie. I nie mogę otwierać, kiedy jestem sama w domu.
O, chyba ktoś się chce włamać.
Czekaj, to Kaleb. Co się stało?
Nieudany wypad. Włamaliśmy się do zamku po zboże. Strażnicy złapali Aldarna i jeszcze dwóch.
Musimy ich odbić.
I wszystko się zmarnuje.
Blank, gotowałeś kiedyś?
Tak, tak, Blank sprytny.
Ten chodzący żołądek ma odpowiadać za jedzenie?
Nawet on nie zje tego wszystkiego. Musimy iść. Tutaj są przepisy. Nie zjedz ciastek. Ani książki.
To moja wina. Co ze mnie za przywódca?
Jesteś wspaniałym przywódcą. Nawet nie wiesz, jak wspaniałym.
Coś do zjedzenia dla Meridiańczyków.
Portal jest tam na dole.
Dobra. Odkąd kryształ wchłonął pieczęć Fobosa, nie musimy włazić do obrzydliwych studni.
Potrzebuję ludzi, broni. Aldarnie! Uciekłeś? Jak?
Księżniczka nas uwolniła.
A co to jest?
Strażnicy nam dali. Możesz w to uwierzyć? To nowy początek dla Meridianu. Księżniczka zasiądzie na tronie. Już nie musimy bać się jej brata.
Postradałeś rozum? Nie widzisz, że to podstęp?
Spotkaliśmy ją. Myliłeś się co do niej i Fobosa.
Elion i Phobos to dwie różne rzeczy. Jej brat nigdy nie oddałby władzy.
Phobos nie ustanie, dopóki nie będzie miał władzy nad wszystkim, co żyje.
Jeśli się nie uda, to nie przez mojego brata Fobosa, tylko przez tak zwane strażniczki. Naopowiadały kłamstwa, które sprawiły wam tyle cierpień.
Wiem, co chcesz zrobić. Księżniczka wróciła. Tego zawsze chcieliśmy. Nasi ludzie nie mogą wiecznie cierpieć. Podpisujemy dziś układ pokojowy.
Nie masz prawa tego robić.
Ceremonia podpisania odbędzie się w południe w lęgowisku Hugongów. Wszyscy tam będą. Masz z tym jakiś problem? Musisz mnie pokonać w walce o przywództwo.
Czy on naprawdę myśli, że Phobos porzuci swoje plany dla traktatu?
Zrobili mu pranie mózgu.
Nie wiem, jaką ona ma moc, ale najwyraźniej go zahipnotyzowała.
Pewnie nawet nie wie, jak to zrobiła.
Ach, ale muszę przyznać, że lęgowisko Hugongów to idealne miejsce na zawarcie pokoju.
O, więc to są hugongi.
To ptaki pokoju w Meridianie. Babcia mi mówiła. Są śliczne.
Z lęgowiska jest widok na wszystkie strony. Nie ma gdzie urządzić zasadzki. Są tylko niebieskie jajka.
A może Elion zahipnotyzowała też Phobosa? I to wszystko prawda.
Nie możemy ryzykować. Muszę walczyć z najlepszym przyjacielem o przywództwo.
Jak to dokładnie wygląda?
Zaczyna się od wyścigu. Trzeba pokonać nierówny teren, strome urwiska, bagna pełne dzikich bestii. I na koniec stoczyć walkę wręcz.
Siedzę sobie w kuchni, hej, hej, siedzę i gotuję. <laughs> Siedzę sobie w kuchni, hej, hej, <laughs> i trochę demoluję. <laughs> O! Nudy, przepis Blanka, pizza czekoladowa. <laughs> Z rybą.
Powodzenia, Kalebie.
Dam sobie radę, ojcze.
Pierwszy, który wróci na arenę, odwraca klepsydrę. Jeśli drugi przybędzie, zanim piasek się skończy, będziecie walczyć. Na pewno chcecie to zrobić? A więc dobrze. Start!
Chyba nic mu nie będzie.
Nie ma sensu czekać i martwić się. Chodźmy sprawdzić, co knuje Phobos.
A jeśli buntownicy będą próbowali odbić księżniczkę?
To niemożliwe. Buntownicy będą na jednej ceremonii, a moja siostra na innej. Zorganizowałem dwie wersje. Elion będzie bezpieczna.
Jeśli się nie pojawią, Elion pomyśli, że buntownicy złamali dane słowo.
I nie będzie widziała, co naprawdę się z nimi stanie. Ze wszystkimi.
Nie widzę tu pułapek. Dla mnie cały ten traktat jest bardzo podejrzany.
Dla mnie też. Ale nie może zaatakować, przynajmniej nie znienacka. Byłoby go widać z daleka.
Nie musimy tego robić. Miałem nadzieję, że to ci rozjaśni w głowie. Nie chcę walczyć z najlepszym przyjacielem.
To dla dobra całego Meridianu!
Zostawcie mnie!
Coś tu nie gra. Jeśli pułapka nie jest ukryta, to...
To musi być na widoku.
Jedyną rzeczą na widoku są miliony jajek.
O, całe się kleją.
Super! Małe hugongi!
Hej, Lin! Tu chyba nie są hugongi.
To larweki!
Ach, przynajmniej Aldarn dotarł na miejsce. A? A?
Co właściwie wiemy o tych robalach?
Matka snuje wielką pajęczynę nad jajami. Gdy zaczynają się wykluwać, robi się grubsza i kurczy się tak, że nie można z niej wyjść.
To pułapka! Za wcześnie ją uruchomiłyśmy!
Kurczy się!
Strażniczki, łączcie się! Ha!
Woda!
Ogień!
Ziemia!
Powietrze! Trani?
Przecież pajęczyna larweków się nie pali.
Heilin? Powietrze przez nią przeleci.
Nie powinnam chyba chować urazy, zwłaszcza w dzień zawarcia pokoju. Postanowiłam wybaczyć przyjaciółkom.
Gdyby tylko rodzice cię teraz widzieli.
Dobry pomysł, Cornelio. Zaskoczyłaś je.
Już im przeszło.
Chyba nic z tego. Masz, jedz liście, są zdrowsze. Musimy dostać się na arenę i powiedzieć, że to pułapka.
Czy któryś z was chce ustąpić?
Aldarn, musisz się zbudzić! Strażniczki!
Słuchajcie wszyscy! Ten traktat to pułapka!
Jaja hugongów zastąpiono jajami larweków. Mieliście zostać pożarci.
Okłamała nas.
Pewnie nawet nie wiedziała, że to robi.
Kalebie, przepraszam.
Jak się czujesz?
Chyba dobrze. Czemu?
Phobos myśli, że zjadły nas larweki. To idealny moment, żeby wrócić po zboże.
Raczej nie przyjdą, prawda?
Tego się obawiałem. Nie można im ufać.
Nie chcieli zawrzeć pokoju, tylko ukraść zboże.
Wróćmy do zamku, zanim nas tu zaatakują.
Musicie przyznać, że Blank się postarał. A my to co? On tylko gotował, my o mało nie zostałyśmy zjedzone. Ale gdybyśmy tak smakowały, larweki zaraz by nas wypluły.
Co masz na myśli? Jak to smakuje?
Pani dyrektor.
Uuu, spójrzcie na tę pastę, jestem pod wrażeniem. A co to jest?
Pizza czekoladowa.
Uuu, bardzo pomysłowe. A co to takiego?
Z tuńczykiem.
To z tuńczykiem.
Ciasto z pstrąga, dżinsowy placek, makaron z pszczołami, zupa krówkowa, kanapki z włosami, kiełbasa orzechowa i niespodzianka skarpetkowa na słodko!
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst. Tekst polski Agnieszka Klucznik. W polskiej wersji wystąpili Izabela Malik, Magdalena Korczyńska, Anita Sajnóg, Radosław Kaliski, Konrad Ignatowski, Ziemowit Pędziwiatr, Ireneusz Załuk. Montaż Norbert Rudzik. Udźwiękowienie Zbigniew Malecki.